Poświęcamy Ci naszą ojczyznę, miasta i wioski, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Szanowni Państwo, witam na czcigodni księża, Szanowni Państwo, witam na publicznym różańcu wynagradzającym za promocję grzechu sodomskiego. Spotykamy się publicznie, bo dożyliśmy już czasów, kiedy publicznie promuje się grzech sodomski. I trzeba to sobie jasno powiedzieć, że ruchowi homoseksualnemu, agendzie LGBT nie chodzi o żadne zmienienie prawa, o to, żeby tam można dostawać spadki, aby można było zawierać jakieś związki. Tu chodzi o zmianę moralności i o tym wyraźnie mówią liderzy ruchu homoseksualnego, chociażby Henry Hay, który był liderem ruchu sodomickiego, promującego grzech sodomski w Ameryce. On wyraźnie mówił, nic to nam nie da, jeżeli zdobędziemy legalizację albo depenalizację homoseksualizmu, bo ludzie wciąż nas nie zaakceptują. Musimy doprowadzić do zmiany moralności, czyli do tego, aby nawet, oni wręcz mówią, aby każdy był homoseksualistą, nawet ludzie, którzy są w rodzinach. Oni chcą wprowadzić dyktaturę relatywizmu. I to nie są słowa puste, tylko tak właśnie jest. Dyktatura. Czyli doprowadzić do tyranii, aby nawet nie można było powiedzieć, że ktoś grzeszy. Już w niektórych krajach za to wsadza się ludzi do więzienia, jeżeli ktoś powie, że praktyki sodomickie są sprzeczne z naturą człowieka. Zanim zaczniemy, jeszcze poproszę księdza proboszcza o słowo wstępu, gospodarza miejsca.
Z ogromnym szacunkiem zawsze stajemy tu przed katedrą, przy katedrze, aby modlić się, pozostając w relacji z Panem Bogiem w tych wszystkich podstawowych rzeczach, które przeżywamy.
Różne dzisiaj nałożyły się sprawy, które nas tutaj gromadzą. Zawsze chcemy to czynić z należnym szacunkiem, z modlitwą, taką prawdziwą, która szanuje obecność Boga i która przyjmuje to wszystko, co Pan Bóg wyznacza nam na drodze naszego życia, aby ono było godne, spełnione, szczęśliwe do końca. Niech zatem to nasze spotkanie tutaj przed katedrą będzie takim spotkaniem modlitwy prawdziwej i dobrej.
Drodzy wierni, tak wyczuwam taką atmosferę jakiegoś podekscytowania i trochę strachu, a my nie mamy się czego bać, bo my jesteśmy u siebie. Chrześcijanie są zawsze u siebie i my jesteśmy gospodarzami tego miasta. To grzech nie ma żadnego prawa do istnienia. Dlatego odmawiając ten różaniec, odmawiamy go z odwagą chrześcijańską, wierząc, że nasza modlitwa ma skuteczność przed Bogiem i ma skutek przed przyczyną Matki Bożej i owocem tego będzie, że ktoś się nawróci, tak? A potem będzie za grzechy pokutował. No i oczywiście jest majestat pański, chociaż trochę będzie przebłagany za to publiczne znieważanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie,
ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
O przymnożenie nam wiary, nadziei i miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Część pierwsza Różańca Świętego, radosna tajemnica pierwsza, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Owoc tej tajemnicy, cnota pokory. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.